Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj jest Niedziela Wielkanocna i nie będę ukrywać, że nagrywam tego vloga teraz wieczorem, bo jest około godziny dwudziestej pierwszej. Dzisiaj wyjątkowo późno usiadłam do nagrywania. A to dlatego, że po prostu cały dzień nie było mnie w domu i chociaż wzięłam ze sobą aparat, to stwierdziłam, że tutaj w gronie rodzinnym nie chcę nagrywać i po prostu nie wyciągnęłam go i nawet nie było kiedy. Dlatego stwierdziłam, że zarówno dzisiaj, jak i jutro nagram Wam po prostu klipy wtedy, kiedy już rodzinne święta się skończą. Opowiem trochę o tym, jak wyglądają u mnie święta, opowiem, co robiłam przez cały dzień, ale nie będą, wiecie, to takie typowe daily vlogi, że dziś teraz jest godzina ósma, teraz jest godzina trzynasta, teraz jest godzina piętnasta, tylko po prostu takie krótkie klipy z opowiedzeniem, co się u mnie danego dnia działo. Tak jak Wam wspominałam przy zapowiedzi vlogowego roku, niektóre dni właśnie takie będą, bo dla mnie dni rodzinne to jest naprawdę bardzo, bardzo istotne, żeby spędzać te dni właśnie z rodziną, bez jakichś dodatkowych elementów. Być może przyszłą niedzielę troszeczkę złamię zasady, albo w innym czasie, bo szykuje mi się taka większa impreza rodzinna, ale nie wiem, jak to zorganizujemy, bo to też ma być niespodzianka, ale zaraz o wszystkim wam opowiem, bo to jest bardzo skomplikowane. I dzisiaj miałam naprawdę ciekawy, ale trudny dzień. Po pierwsze spałam pięć i pół godziny, bo wstałam o godzinie ósmej, zebrałam się i poszłam na wielkanocne śniadanie do rodziny. Było bardzo, bardzo sympatycznie. Ja uwielbiam spędzać czas z rodziną. I wróciłam do domu gdzieś dopiero około godziny dziewiętnastej trzydzieści, więc cały dzień byłam poza domem. I teraz nawet nie mam ochoty włączyć komputera. Myślę, że po prostu posiedzę jeszcze tutaj z moimi domownikami chwilę i później się położę, bo jestem wykończona. Święta były naprawdę udane, chociaż były trochę trudne, to jednak były bardzo udane. Bardzo fajnie spędziliśmy czas. Co prawda w święta pojawił się gość niezapowiedziany i taki nie bardzo do końca chciany, ale i to dało się, wiecie, przeżyć z uśmiechem i z optymizmem. Czasami pewnie też macie pośród swoich ludzi najbliższych osoby, z którymi no niekoniecznie może chcecie spędzać święta. I powiem Wam, że nawet to się da przeżyć, kiedy ma się tą radość z Niedzieli Wielkanocnej, bo jak wiadomo, w każdych rodzinach są różne historie, różne przypadki, różni ludzie, więc tutaj też trzeba do tego podejść z dystansem. Dodatkowo, jak wróciłam, cały czas siedziałam na telefonie i dopiero teraz skończyłam rozmawiać przez telefon. Zużyłam prawie całą baterię w telefonie, ale dlaczego? Ponieważ w tym tygodniu, dokładnie w piątek, moi dziadkowie mają rocznicę ślubu.
I była szykowana dla nich niespodzianka, którą główną organizatorką byłam ja. Niestety trzeba było bardzo szybko zmieniać niespodziankę, bo nie wszystko wyszło tak jak trzeba. Wiele rzeczy zostało poprzekręcanych, pomylonych i tak dalej. Wiele rzeczy nie wypaliło, po prostu mówię wam, istny Saigon. I wszystko okazało się właśnie po powrocie do domu około godziny dziewiętnastej trzydzieści. I teraz muszę na nowo, ale to już jutro, od jutra zacznę załatwiać, przygotowywać niespodziankę i myślę o przyszłej niedzieli, ale nie wiem jeszcze po prostu, jak to wszystko się poukłada. Dlatego dla mnie ta końcówka właśnie niedzieli jest bardzo trudna, bo kiedy sypie wam się plan, który przygotowywaliście pół roku i nagle w kilka minut wszystko się rozlatuje, to uwierzcie mi, to nie jest przyjemne uczucie. A tym bardziej, kiedy macie naprawdę dobre intencje, chcecie zrobić komuś niespodziankę, przyjemność i chcecie po prostu, po prostu zrobić komuś coś fajnego jako prezent i to potem nie wypali, no to ma się trochę takie wyrzuty sumienia, że się czegoś nie dopilnowało, a można było się bardziej do tego przyłożyć, a może, może gdzieś naprawdę skopałam, a tutaj naprawdę w pewnym stopniu skopałam i to bardzo. I to też ma związek z tym, że po prostu mam za dużo spraw na głowie, jestem zalatana i nie wszystkiego jestem w stanie sama dopilnować i chyba wzięłam za dużo troszeczkę na swoje barki. Ale teraz mam osoby chętne, które mi pomagają w organizowaniu tej drugiej niespodzianki. Mam nadzieję, że wszystko już się uda załatwić. I teraz myślę, że właśnie posiedzę trochę z rodziną, tutaj z domownikami, położę się może szybciej do łóżka, może coś tam tylko obejrzę na komórce, na przykład jeden odcinek telenoweli i pójdę spać, bo jutro przede mną kolejny ciężki dzień. U mnie święta są typowo rodzinne, zawsze jest śniadanie wielkanocne, potem jest kawa i ciasto, potem jest obiad, potem siedzimy i gadamy i szybsza kolacja, bo ja nie zawsze też lubię tak późno wracać do domu, a tym bardziej teraz, kiedy jeszcze jest guzik, który dzisiaj po raz chyba pierwszy był tak długo sam, to nie chciałam też, wiecie, za bardzo przeginać, ale muszę wam powiedzieć, że zniósł dzielnie, chociaż stęsknił się niesamowicie, bo przez te dwie i pół godziny, odkąd jesteśmy w domu, cały czas się łazi do kogoś, chodzi za ludźmi i tak dalej. Naprawdę, naprawdę się stęsknił i to jest takie słodkie i takie urocze. A niestety nie miałam możliwości go zabrać właśnie do rodziny, bo, bo też są, wiecie, różnego rodzaju alergie i tak dalej, więc nie było jak. Dobra, ja myślę, że w tym momencie będę już kończyć. Mam nadzieję, że taki krótki klip, vlogoklip z niedzieli przypadnie Wam do gustu. Jeżeli chcecie, możecie mi opisać, jak tam Wasze święta, czy macie jakieś fajne tradycje, czy, czy właśnie wydarzyło się coś fajnego, ciekawego, czy dostaliście prezenty. U mnie w rodzinie jest tak, że na święta Wielkanocne słodycze dostają tylko i wyłącznie dzieci, więc ja w tym roku nic już nie, jak od kilku lat nie dostałam. Ale jestem ciekawa, czy wy dostajecie jakieś upominki na święta, bo u mnie się na przykład zawsze mówiła, że zajączek przynosi. I też jakie u was są zwyczaje. A i taka, jaki mały dodatek, zrazy były przepyszne. Te, które wam już, o których mówiłam dwa tygodnie, były naprawdę przepyszne i nie mogłam się ich najeść. Dlatego jestem mega zadowolona ze świąt. Mimo wszystko, mimo wszelkich trudności, jakichś dziwnych sytuacji i tego pospanego planu na koniec, jestem bardzo zadowolona i po prostu myślę, że też właśnie energia i to pozytywne myślenie i taka radość z tego, że Pan Jezus zmartwychwstał, sprawiły, że dzisiaj jakoś dużo lepiej podeszłam do tego dnia, pomimo że był dziwny, ciężki, ale fajny. Dobra, w tym momencie już naprawdę kończę. Zachęcam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania. W kolejnym filmie widzimy się już jutro. Trzymajcie się, cześć!